Dzisiejszych, dzisiejszego kalendarza adwentowego do make-upu i dzisiejszych dnióweczek tutaj w grach. A tymczasem, moi drodzy, zachęcam Was do obejrzenia tego anime. To anime się nazywa Kaiju Number eight i jest super. <laughs> I w grudniu będziemy wiedzieć, kiedy drugi sezon mają zapowiedzieć. Dobrze, moi drodzy, tymczasem trzeba tu szybko też zmienić ym, napisy na, na, na strumyku, czyli zmieniamy tu napis i dajemy to. Jeszcze przyda Wam się dźwięk z gry, też tak przy okazji, nawet na te parę minut i tak jest przyjemnie sobie słuchać, prawda? <clears throat> Dobra, mamy to, mamy to, wchodzimy. Czy ktoś ma jakiś pomysł na szybkie dniówki, żeby je zrobić szybko i przyjemnie? Jest niedziela.
E, Buty, kartki, e, po prostu coś na postacie.
Coś na postaci. Mamy niedzielę, więc niedziela daje takie większe możliwości z tego, co się orientuję.
No, kartki na przykład.
To się już chyba naumiałam tego, nie? Jaki szybko quest dokończyć jeden?
Jaki quest?
Melia. Jaki?
<laughs>
No,
I Mel mi...
Jaki quest?
Jaki quest, jaki event? Kurczę, co tu się dzieje? Czekajcie, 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 bo to wiecie, jak Mel pisze takie rzeczy, to to trzeba szybko, szybko trzeba obadać.
A, ten event. To szybko zrobić. O, właśnie.
Który quest? To trzeba szybko zrobić, czy co?
To pierwsze, no.
Bo to, to, to są, co to jest?
A nie, to co zaczęłaś.
O no, to, to Cloud Convoy właśnie i musisz zrobić questa do Cloud Convoy.
Czekaj, jaki konwoj?
Nie ten, Aga.
Jeszcze raz.
Wr- wróć do eventu.
Aha. No. O, dziękuję za obserwację i witam, witam na moim kanale. Czyli te ptaszki i ten.
Jak, e, jak zrobisz view detail, to powinno cię zaprowadzić do questa i musisz sobie zrobić ten quest szybko.
Ale tu mamy wszystko zrobione, te ptaszki. To już jest zrobione.
A to jednak nie ten. To i- inny, który zaczęłaś.
Ten na górze.
Jaki jeszcze event zaczęłaś?
Ten na górze.
Ten wyżej mówicie, tak?
Ten pierwszy.
A co tu w ogóle jest jeszcze? Co tu się świeci jeszcze? Jakieś takie tu się świecą strasznie te straszne rzeczy.
A to taki gorszy abyss, bo trudniejszy.
Te, tego, tego jeszcze nie zrobisz.
Okej. Dobra, to teleportujemy się tutaj w takim razie. Ten pierwszy, dobrze, dobrze. Bruno też pisze ten pierwszy, dziękuję, dziękuję. Mel na samej górze pisze, no nie, a was przepraszam, widzicie, taki ogar ze mnie, że nie ogar.
To spokojnie, Aga.
Zupełnie. Okej, tutaj jest ptaszor. Może sobie weźmiemy tego ptaszora od razu przy okazji. Na wszelki wypadek. Sorry, sorry, sorry młode. No to muszę uważać, bo tu jest jakiś ten.
Okej. I tutaj jest to zadanko, tak? Use co? Use the...
Na dole jest.
No dobrze, ale jak tam się dostać?
Aga, na dole.
Ale jak tam się dostać na dół?
A nie masz, a nie masz tego? Mm, teleporta?
No nie, no bo teleport mnie tu na górze wysadził.
A, bo musisz się tepnąć do teleporta tam niżej. Może do tego. E, a nie, bo ty tego nie masz.
Może ja po prostu muszę, muszę, muszę zlecieć tam na...
A, nie masz tego.
Czyli muszę spaść po prostu na dół. Jednym słowem. Tak?
Powinna być gdzieś dziura.
Kurde, trudne rzeczy się tu już zaczynają.
No.
Co mi się dzieje? Czemu mi tak H P szybko schodzi? Jesus Christ! What the hell?
E, bo ten e, ogień cię pali. Pali cię ogień.
Kurde, już wiem, co zrobię. Już wiem, co zrobię. A wiecie, czemu tym panem jestem? Bo wczoraj dostałam cynk od dwóch osób, że ten pan wczoraj miał urodzinki, piękny list do nas napisał. Jest w ogóle najcudowniejszy na świecie ziom. I wszyscy go... I wszyscy go kochamy, nie? Dobra, jak się tam dostać? Kurde, najgorzej. Tędy może...
E,
Tu nie. Słuchajcie, do kiedy jest ten event, powiedzcie mi? Ile on będzie trwał? Jeszcze czternaście dni. To wiecie co? To ja go... To, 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 to wrócimy tutaj do niego. To do niego wrócimy, bo moi drodzy, zostało nam bardzo niewiele czasu, także zapraszam moją ekipę i zróbmy sobie, zróbmy sobie dnióweczki. Bardzo was przepraszam, moi kochani, za ten brak totalny, absolutnie profesjonalizmu. To w ogóle nie ma tego nigdzie wejścia.
spokojnie.
Nigdzie nie ma wejścia tutaj. To jest jakieś oszukaństwo. Jak tam się dostać na dół?
A właśnie chyba tam było. Czekaj, Aga.
Trzymaj się, nieznany. Dozo, dozo. Hmm?
Ty chyba widzisz jakąś jaskinię? A nie, bo ty jesteś tam. Czekaj.
お前って本当にせっかちだな。
Koki chyba mam!
O, tak, tam!
To ho!
風だ。
Lecą.
Co miało być w tym teamie w ogóle? Nie miało być Tao? To Tao nie ma.
Aha, to wiesz co, to tak, to nie możemy tego zrobić razem. Nie możemy tego zrobić.
Ja, ja mogę przyjść, jak Tao nie ma.
No. A Aga sobie gdzieś napisz, gdzie to wejście.
Tylko w kopie nie może. Ale już, yy, już, już chyba wiem, gdzie to wejście jest, także ja sobie tutaj zaznaczę i to wejście jest tutaj. I jak to sobie zaznaczyć? Dam sobie koniczynkę tutaj. Dobra, wrócimy do tego. Wrócimy do tego jutro. Jutro na spokojnie zrobimy. Tymczasem chodźmy na przygody, bo nam czas ucieka. O, już dostaję tutaj ponagnienia.
Na przygody.
Już, już śpieszymy się z dnióweczkami.
Hmm. I teraz a, Aga, e, jakieś na kartki by się przydało?
Szybko! Wiesz co?
Muszę
Yy...
騎士団の仲間たちも今じゃ忙しくて手が回らないんだ。
zobaczyć.
No, słoneczko tutaj ma na przykład tych kamyczków zapotrzebowanie na tym lodowym tutaj dziadostwie. Tym o tu.
No właśnie, Mel. Masz tylko jedną układankę i już masz nowy quest.
I ten nowy quest można w kopie robić. To Koki, ja cię bardzo przepraszam. Daj mi chwilkę, okej, słońce?
Dobra, na spokojnie.
Zaraz wrócimy do tematu. W takim razie.
Teraz pół godziny wchodzę do twojego świata.
Nie, ja nawet, kurczę, nie, nie, nie mam tyle.
日 々こういうのをはじ
Ja muszę, muszę szybko tutaj...
Aga nie ma czasu.
No dzisiaj nie mam tego, no. Układanka! Super, wchodzę w to. To lubię. Tu komuś damy twarz. Cyk. O. Co to, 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 to tutaj, nie? Okej. Tutaj dajemy mu na czółko. I jeszcze, czekajcie, wisiorek, czekaj. Nie, tu nie na czółko tutaj, tylko tu. Czekaj, to czemu masz tę twarz taką? Weź tutaj na chwilę się. To trzeba dać mu tę twarz niżej. Tutaj mu trzeba dać tę twarz. O, tu i tu. I teraz to dajemy tu. I to dajemy tu. To jest jak to little to the left, moi drodzy. Tak to wygląda. Taka sytuacja. Nie?
No, Little Life jest fajne, to warto.
No,
Będzie po niektórych, bo teraz codziennie będą streamy złożone z dwóch kalendarzy adwentowych, a potem zobaczymy, jakie gry będą.
お、オーベンが出てきたぞ。
Będę was informować na bieżąco.
サンガジコンポレ。え、
nie mogę się doczekać.
補足させてもらうが、教会史は。
O, jaki on jest czaderski.
それは間違いね。
No.
Jaki ten orororororon jest super.
ばあちゃんの教会伝説によると、もちろん代償。
No, wybaczcie, że tak skipujemy.
ま ったく、ルラは一体ど、なんだか厄介な問題を抱えてそうね。
Ale naprawdę dzisiaj, dzisiaj czas nas goni mocno.
ええ、でも、旅人、やめときなさい。
そんなの僕が。わかった。頼んだぞ。
Łakata. No co to jest za słoneczko cudne.
うん、それじゃあお願いね。
Biegnij, kobito, biegnij! No spacerki se urządza dzisiaj, no wiecie co? Jaki barek z duszkami, matko jedyna.
No, tam jest właśnie w takim y, w- event.
I on nam zaliczy dniówki ten event. Co tu musimy wybrać?
Tak, no powinno, tak, powinno. Najpierw weź to może z tymi układankami, czyli to ostatnie?
Ostatnie.
Tak. Albo właśnie już od razu ten, zrobimy ten event z duszkami, jak chcesz.
To już mi ten, już Mel wysłała zapkę, to znaczy, że to oznacza już, że można grać wspólnie, także zapraszam mój team. Zapraszam.
To miał być w teamie. Halo, bo jak Tao nie ma, a miała być Tao, to ja przyjdę sobie, nie?
No to chodź, chodź. Yashiro, ja, chodź, chodź.
Ja, ja słoneczko nie mam pojęcia, jak to miał być w teamie, ale Tao miała, a Tao, no to tak, to tak, to, to, to.
To przyjdę. No, to, to ja, to ja zajmę miejsce Tao.
<laughs> To ty się poświęcisz dla sprawy.
<laughs> Dokładnie.
Dobrze, powiedz mi teraz, Mel, co ja mam, co ja mam zrobić teraz?
Po, po pierwsze, Aga, i weź i kliknij w to pierwszy event.
Search for Lost Spirits, ok.
Tak.
I go to challenge. Tak?
Tak. Tak.
Teleport. Tak mi, tak mnie kazało. To jestem. O, wy to już...
Tak, tepnij się tam.
To, <laughs> to się daleko teleportowałam. <laughs>
No właśnie.
Kurczę. Takie kilometry.
<laughs>
Ale daleko się tepło od nas.
Czy, czy wy mnie znajdziecie, mi powiedzcie?
Właśnie.
Kurde, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ojej, Aga, gdzie ty jesteś?
Za daleko się tepło.
Nie widzę cię.
<laughs>
Gdzie na magę porwało.
Nie mam pytań. O nie, kto sobie nie odblokował? Przyznać się. Totem.
Możliwe, że ja. To ja może jednak wyjdę.
O nie, dlaczego?
Yashiro!
Dlaczego Yashiro? Nie, o, najgorzej.
Bo ja zawsze takie rzeczy robię, jak zostało dwa, trzy dni do następnej aktualizacji.
Yashiro!
No, <laughs> to nie możemy, nie możemy razem zagrać.
Nie.
O, najgorzej. Proszę sobie na jutro odblokować, bardzo uprzejmie proszę.
Dobrze.
Co by można było sobie pograć.
Dokończę te, które mam dokończyć dzisiaj i odblokuję.
To proszę sobie to odblokować, bo może i się uda, nie wiem, jutro, pojutrze zagrać, żeby, żeby dało radę. I co ja mam tutaj? Co my mamy tu robić?
E, zaraz e, się odliczę czas.
O, i co teraz?
Gonimy duszki, żeby pochodzili tu.
Żeby co?
O, tutaj, w te fioletowe bari- bariery.
Aha, trzeba, trzeba, trzeba zagonić je tam. Aha, czy można używać jakichś, jakichś moc swoich? Nie.
Nie.
Dobra. Ale to fajne. <laughs> O nie, ile tych duszków jest coraz więcej, kurde. To jakieś złote one w ogóle są, ja cię kręcę. Ja chyba komuś zabrałam duszki, przepraszam.
Jak mogłaś, Aga?
Sobie masę. Ty, idź tam do tego złotego, ty, duszek. Co to jest w ogóle tutaj za złote takie ten? Co to za koncepcja jakaś? Kurde, jakbym miała to sama zaganiać, to bym się wzięła i odstrzeliła.
Ale wielkie skupienie.
No. Nie ma, że boli.
お前って本当にせっかちだな。
Mel! Zostaw moje...
A Bo właśnie jeszcze nie skończyłem nawet tego poprzedniego eventu. Tego z tymi postaciami do Teapota.
Yashiro!
<laughs>
Ziomek!
Muszę to porobić w końcu.
Yashiro! Właśnie.
A mi się obrywa za nierobienie zadań, tak? <laughs>
A, a gdzie Yashiro?
<laughs>
No!
O, Aga, ile duszków! O jacie.
No bo to fajne jest, kurde, lubię takie, takie gry w grach. To jest super. Znaczy jak się odpalało to, że się ma- z magnesem przyciągało te duszki. Ja chyba komuś komuś zabrałam, przepraszam. <laughs> Okej. Czekajcie, tak z ciekawości. To mi robi od razu dnióweczkę, że się tak brzydko zapytam. Robi. Dobra, idziemy, idziemy, moi drodzy, ku przygodzie. No, słońce, weź ty się, weź ty się ogarnij. Czemu ty nie, ro- nie robisz tego tutaj? F. Dobra, czyli teraz idziemy. Tu mamy już, tak?
Jeszcze się tepie. O, teraz.
Yy, czekajcie, i teraz co? Yy.
O Jezu, ile tutaj tego. I teraz Complete Spirit.
Primo!
やっちょっと したトリ
I który, co teraz to drugie jest? Nie, czy to pierwsze?
Tak, to drugie możesz kliknąć.
Teraz to drugie, okej.
To drugie, o.
Robimy naszym jubilatem zadanka.
Aga, akceptuj!
E, siemanko, siemanko Samuan, siemaneczko.
Aga!
Słuchaj, e, na pocieszenie powiem ci, że jeszcze zostało pięć minut streama, także nie masz co się martwić.
O.
<laughs> E, tak, bo zaraz mój mąż mnie ubije, że się spóźnimy do jego rodziców. Taki będzie finał. O, najgo...
Okej.
Co?
Okej.
A może jedź sam, ja zostanę w domu. Będę robić zadania.
Względem zadania.
Nie ma duszków, gdzie one są w ogóle?
Ale mi Oni są tu.
Ożeż wy, ożeż wy. Nie ma ich w ogóle, gdzie one są? Tam wtedy tyle waliło. Ty...
W tym...
お前って本当にせっかちだな。
Kurde, to się w ogóle obraca ta platforma tutaj. What? Serio?
お前って本当にせっかちだな。
Naprawdę tu się kryły?
Ej, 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 duszki! Nie współpracują.
Kurde, zgubił mi się. O najgorzej. No, co mi Mel tu wbiegł przy moje statko? Udało nam się! Hurra, ale teraz mi poszło źle. Patrzcie na Mel!
Tak!
Patrzcie na Mel!
E, B, o jacie.
Skubana! <laughs> O, dziękuję za obserwację i dziękuję też za kawki. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję.
No nieźle, no nieźle, ale fajna przygoda. Kurczę, jutro będziemy też to grać. Ale moi drodzy, jak teraz wygląda sytuacja, powiedzcie mi. Dobra, jeszcze jedna, tak, jeszcze jedna gra i będzie dnióweczka zrobiona. Lecimy. Lecimy szybciutko, tu trzeba odebrać tylko te. Odbieramy nagrody. Nie ma to tamto.
Chyba to już powinno być.
Nie ma! Nie ma! Jutro będzie!
Aga, zobacz.
Słucham?
Aga, zobacz już te questy yy, dzienne. Czy już masz wszystkie?
Mm. Brakuje... A już wszystkie są. Super! O, fantastycznie. Bardzo wam dziękuję, moi kochani, e, za pomoc. Bardzo wam dziękuję. Yashiro, zadanie domowe zrobić trzeba. Nie ma, że boli.
Zrobię, zrobię.
Nie ma, że boli. Słuchajcie, a ja w tym czasie szybko wam bardzo... Chodźcie tutaj ze mną teraz. Rodzinna focia tutaj. Świeczki są klimatyczne i, i ten, i kwiatek w tle. Chodź, ale kolorystycznie dopasowani wszyscy, kurczę.
O, i, pięk, i, piękni, i piękni panowie.
Tak jest. Okej, okej. Wszyscy gotowi, lecimy. Cyk, mamy focie, save. Jutro będziemy zamieszczać na tym, na TikToku, a tymczasem bardzo wam dziękuję. Daję wam jeszcze wspólna emotikonka. Proszę bardzo. I moi drodzy, wybaczcie, ale was wywalam i przychodzę i do Katarzyny lecę. Szybko odebrać jeszcze Kasię.
Aga nas wywala.
Wywalam was z mojego świata, tak jest.
<laughs> Bye bye.
Podły człowiek ze mnie, tak jest, moi drodzy.
Aga, jak możesz.
Szybko lecimy. Nie ma to tamto, nie ma to tamto. Tutaj trzeba działać szybko, kurczę, już pół do. Dobra, dobra, to ja to wszystko zamieszczę. Już muszę zgasić światełko.
Ja też będę musiała lecieć.
Gdzie, gdzie, gdzie ona jest?
Kochani, miłego dnia.
O, tu jest. No, trzymaj się i do zobaczenia.
星と深淵を目指せ。ようこそ。
Papatki.
Dozo, dozo. Dobrze, claim all, dispatch again. Niech idą zbierają.
星と深淵を目指せ。
Dobra, dziewczyno, dawaj nam kasiorę i lecimy.
無事今日の依頼を。
Dobra, mamy to. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za to wszystko, co się dzisiaj działo. Czemu to jest dalej wykrzyknik? Tu można więcej dostać kasiory? Jakiś kurde miecz dostaliśmy. Czyli no, pewnie nie ma nawet postaci, nawet na to jeszcze nie mamy. Trudno. Do reszty wrócimy jutro, moi drodzy.
に サボることがあるんだな。
Bardzo wam dziękuję. Miecz na Ala? To jutro to ogarniamy w takim razie. A tymczasem dziękuję wam bardzo za strumyk. I moi drodzy, i moi
To my